Typu przypomnę sobie jakąś zabawną anegdotę, którą za chwilę wstawię, tak? Natomiast drugi aspekt, no to jest praktyka, czyli krótko mówiąc, jeżeli ktoś robi pierwszą prezentację, to jest zupełnie inaczej niż jak ktoś robi setną prezentację, obojętnie czy to są różne prezentacje, czy to jest ta sama prezentacja. Jeżeli mają Państwo problem z tym, żeby się zmieścić w czasie, po prostu trzeba sobie to ćwiczyć i wtedy na przykład zrobić sobie prezentację krótko, to naprawdę może być kilkanaście slajdów i przećwiczyć sami przed sobą. Włączyć sobie stoper i po prostu zmieścić się w czasie. Najzwyczajniej w świecie to nie jest żadna filozofia i z prezentacjami jest tak samo jak, nie wiem, z jeżdżeniem na rowerze czy z pieczeniem babeczek. Chyba nie piekę za dużo. Ale generalnie rzecz biorąc, praktyka nie czyni mistrza, więc jeżeli ktoś chce się zmieścić w czasie, to musi to ćwiczyć i praktykować. I to, co się schowało pod logiem, nie wiem dlaczego przesuwałam, to są nerwy. To jest oczywiście, Boże, Boże, prezentacja, ludzie, Boże, ręce mi się trzęsą, po co mi się wystresie? No, wszyscy się denerwujemy, ja też się denerwuję, mimo że mówiłam, że 100 godzin i już naprawdę zjeździłam ileś miast w Polsce i robiłam prezentacje o przeróżnych rzeczach, robiłam na wielkich konferencjach i tak dalej. Oczywiście, że się wszyscy denerwujemy, no to jest naturalna reakcja ludzka i nie należy się tym w żaden sposób przejmować. Ten stres jest nawet zwykle pomocny, przynajmniej trochę powinien być, chyba że paraliżuje. I jasne, że się zdarza, że się ręce trzęsą, że się nie wiem po co, że trochę się głos załamuje i przecież Państwo też zdają sobie z tego sprawę i nikt mnie przez to nie zje, że się trochę denerwuje i tak bardziej się telepie jak paralityk niż normalnie, więc trzeba pamiętać o tym, że tu siedzą ludzie i ja jestem człowiekiem i się rozumiemy z tym wszystkim. Nie ma co się nadmiernie jakoś przejmować tym stresem. On po prostu przechodzi po tym, jak się zaczyna prezentować i potem jak widzę, że Państwo się przynajmniej tam półgębkiem uśmiechają, czyli nie jest źle, nie zanudzam i nawet kogoś to może interesować, a jak jeszcze się widownia śmieje, to już jest w ogóle jest, jest, jest. No i tutaj mamy piękną wizualizację tego, jak wygląda praktyka prezentera. Więc oczywiście mamy u góry ten plan, tam tu będziemy mówić o tym, tu tamten, 15 minut. Wszystko pięknie sobie rozpisaliśmy, po czym tak <laughs> wygląda praktyka, bo jest tak. Poprzedni prezenter na przykład się spóźnił, więc oczywiście już ileś minut minęło. Potem oczywiście nie sprawdziliśmy, czy nasza prezentacja działa, więc są 3 minuty na nagłe tam wsadzanie i kopiowanie prezentacji i coś tam. Potem oczywiście nikt nas nie przedstawił, my się zapomnieliśmy przedstawić, bo już było takie opóźnienie, więc już lecimy z tą prezentacją. Potem oczywiście robimy wstęp, który trwa pół godziny zamiast 3 minut.
I tak to leci. Więc, że tak powiem, ten obrazek bardzo kocham, mam go powieszony nad biurkiem i zawsze na niego patrzę przed prezentacjami, myślę sobie tak, ja sobie wszystko idealnie zaplanuję, a życie będzie życie. Na przykład nie spodziewałam się, że zaczniemy rzeczywiście o 15, bo nigdy się nie zaczyna o 15, tylko 3 po i nagle cały mój plan już od razu się o 3 minuty przesunął. Jako prosty przykład. Więc warto pamiętać, że planowanie co do minuty nie ma najmniejszego sensu, bo i tak nigdy nie zadziała, więc trzeba mieć taki bufor i margines i po prostu przećwiczyć i zobaczyć, co będzie. Ja też nie wiem, czy ta prezentacja będzie trwała 1,5 godziny. Nie mam pojęcia, nawet nie wiem, która jest godzina. Dobrze. No jest teraz to, co wygooglałam przy okazji researchu, o czym często się nie mówi, bo mówi się tam, jak przygotować prezentację, jak wszystko zrobić pięknie i tak dalej. Natomiast stwierdziłam, że Państwa może zainteresować, jak robią to eksperci. Więc wyszukałam 5 ekspertów. Myślę, że większość Państwa przynajmniej tak kojarzą z nazwiska. Przynajmniej ja kojarzę, nie tylko dlatego, że oni się często zajmują marketingiem. I to są tak zwani tacy guru od prezentacji, że nawet posiadają strony na Wikipedii pod tytułem tak prezentować. Więc punkt pierwszy, czyli taka, no dobra, coś tam po japońsku. Pan jest znany z tam informatyki, gier i tego typu tam IT. Zdjęcie. Slajd bardzo prosty. Im mniej, tym więcej, czyli generalnie kilka słów na slajd, żadnych obrazków, żadnych dodatków, nic, tylko po prostu takie wielkie, na przykład tam, nie wiem, gamifikacja, dajmy na to, czy tam, przepraszam, grywalizacja po polsku. I potem pan opowiada przez 15 minut na temat tego jednego słowa, które się pojawi na slajdzie. No, jest to jakiś sposób, ja średnio za nim przepadam, od razu powiem, bo jakby ja lubię, jak jednak część wizualna i część słowo mówiona gdzieś tam ze sobą współgra, a nie, że jest jedno słowo, ale to mówię, to są eksperci, za którymi się podąża, więc mówię, że tak jest. Jak ktoś lubi, to proszę bardzo. Druga metoda. Ten pan się prościej wymawia, pan się nazywa Kawasaki. Wygląda trochę ładniej. I tu jest na slajdzie dokładnie jego metoda. Ona się składa z tak zwanych 10, 20, 30. Czyli mamy 10 slajdów, mówimy przez 20 minut i używamy czcionki z rozmiarem 30. Tego to już kompletnie nie rozumiem, dlaczego musi być rozmiar 30, ale widocznie, żeby tak ładnie się komponowało pod tytułem wielkie znowu słowo albo 2, 3 słowa góra na slajd i mówimy. Więc po zrobieniu tej prezentacji postanowiłam, dobra, to wykorzystam, zobaczę, jak to będzie. I moja ostatnia prezentacja, którą miałam w piątek na konferencji w Gdańsku, z której mam właśnie koszulkę, było dokładnie, że było 10 slajdów, 20 minut. Oczywiście nie, że się zmieściłam w tych 20 minutach, ale takie było założenie. Oczywiście nie zastosowałam metody czcionki 30, bo miałam trochę więcej do powiedzenia niż te 10 slajdów. No i było całkiem nieźle, muszę powiedzieć, więc jest to na pewno jakaś metoda do...
Monika, po prostu
Nie, 10. 10 slajdów było, tylko były podpunkty w slajdach. 10 slajdów było i było 22 minuty, więc myślę, że tak powiem, niedokładność pomiarowa 2 minut jest dopuszczalna, ale poza tym zastosowałam. Znaczy, wychodzę z założenia, że ta czcionka 30 to jest wtedy, znaczy to też może inaczej, głównie to zostało wymyślone do prezentacji takich produktowo-marketingowych, czyli jak mamy na przykład, nie wiem, zaprezentować pomysł na biznes, to się pewnie fajnie sprawdzi, bo wtedy rzeczywiście nie ma aż tak dużo do powiedzenia i wtedy tylko chodzi o jakąś główną koncepcję. Natomiast wychodzę z założenia, że jeżeli jest prezentacja trochę bardziej merytoryczna, to jednak warto dobudować trochę więcej informacji. To jest też założenie takie, że tak powiem, jest mały ekran, a potem siedzi 200 osób. To jak najbardziej pomaga. No tylko, że oczywiście pytanie brzmi, co mamy do przekazania, tak? Jeżeli mówię, możemy zrobić wielki slajd z napisem, nie wiem, grywalizacja, czyli takie, że tam wykorzystuje się gry do marketingu, no to może być słowo grywalizacja i tyle. Albo mogę zrobić słowo grywalizacja, które będzie miało czcionkę 20 i zmieścić na przykład okładkę książki Pawła Tkaczyka, zamieścić, nie wiem, jakieś 3 linki i jeszcze coś, tak? I teoretycznie jest to samo, a jednak inaczej. Ja uważam, że jak jest parę informacji więcej, to dla mnie jest lepiej, ale mówię, to jestem ja i też to, co opowiadam, to jest moja praktyka, pokazując, jak robią inni. To, co Państwo zastosują, to zależy tylko od Państwa, jakimi Państwo są mówcami, co Państwo chcą przekazać, do kogo, o czym i tak dalej. Więc ja nie będę mówić o żadnych prawdach objawionych, że tak należy robić i to jest najlepiej, bo nie ma, jest po prostu jak to działa. Natomiast to, co jest w tej metodzie ważne, to jest to, żeby pamiętać, że jeśli mamy prezentację na pół godziny, czyli mamy czas 30 minut, warto sobie zaplanować na te 20 minut. Właśnie dlatego, że będzie opóźnienie, właśnie dlatego, że będzie przypuszczalnie coś tam, powiemy 3 zdania więcej niż przewidzieliśmy i zawsze lepiej dopowiedzieć 3 minuty nawet już bez prezentacji, jakichś własnych wniosków, jakiejś anegdoty, czegoś, niż przygotować się na 29 minut z tych 30, a potem się okaże, że mieliśmy 35. Ja wiem, że się mówi szybciej zwykle na prezentacjach niż się mówi w domu trenując, bo wiadomo, że nerwowo to mówimy dużo szybciej, ale mimo wszystko, jak Państwo właśnie sobie zrobią takie ćwiczenia, to zobaczą Państwo, jak to się zmienia i na przykład dla mnie te 20 minut właśnie wyszły 22 minutami, więc jakby ta niedokładność była na szczęście akceptowalna, szczególnie, że bardzo często podczas tych konferencji rzeczywiście stoi stoper i jak Państwo przekroczą, to po prostu jest koniec, bo trzeba zmieścić jeszcze 17 prelegentów poza Państwem, więc to jakby jest trudne.
Kolejny to jest pan Lessig, to jest chyba najbardziej znana metoda i rzeczywiście jest nawet podstrona na Wikipedii dotycząca Lessig method. Mam nadzieję, że się pan wymawia Lessig, ale nie znalazłam innej wymowy. No jakby niestety jakość obrazka jest dosyć słaba, za co przepraszam. Niemniej jest tak, że są slajdy tekstowe, a potem są slajdy z obrazkami. W sensie, żeby tego nie łączyć. Nie wiem dlaczego, ale po prostu pan sobie tak umyślił i tak się niektórzy trzymają. Czyli po prostu właśnie, że na przykład tam is Google Book Research fair use i potem będzie następne trzy slajdy, to będą jakieś dane statystyczne, jakieś tam obrazki, nie wiem, z książkami, z jakimiś infografikami i tak dalej. I dopiero później znowu będzie slajd tekstowy. Nie do końca widzę podstawy do takiego, ale jakby taka metoda była jedną z popularniejszych parę lat temu, więc o niej wspominam, bo od niej też wiele późniejszych metod wyszło. Pana Setha Godina możecie też kojarzyć, jest takim znanym guru marketingowym, jeśli się tym interesujecie. Duży slajd, duży obrazek, ewentualnie jakieś słowa, ale niekoniecznie. Przede wszystkim komunikacja wizualna, tak jak widać na przykład na tym zdjęciu, czyli jest wielkie how, to pytanie, które wszyscy sobie zadajemy, czyli jak coś zrobić, i potem jest na przykład właśnie, nie wiem, tactics, tactics, i jest wielki obrazek i potem pan opowiada o tym, co jest na tym obrazku. No, wiele osób wychodzi z założenia, że zdjęcie mówi więcej niż 1000 słów, z czym się zgadzam i dlatego jednak staram się zawsze zaopatrzyć moje prezentacje w obrazki, ale jakby wychodzę z założenia, że nie każdy obrazek jest taki czytelny, więc warto jednak uzupełnić o parę słów, bo chociażby, nie wiem, tych moich 10 rad dotyczących prezentacji, jakby na obrazku trochę by się nie dało. Musiałabym 10 różnych obrazków, a to też by, myślę, bardziej rozmyło przekaz niż jednak 10 punktów. Ale to wszystko mówię, zależy od tego, co chcemy zaprezentować. No i tego pana na pewno znacie, który się obciął, ale to już wina rzutnika, nie moja, czyli pan Steve Jobs. Pana widzieliście, walicie sobie gradient na tło, piszecie kilka słów i opowiadacie o tym długo i namiętnie i wszyscy was słuchają z zapartym tchem. Wtedy gradient ma sens, bo wszyscy są skupieni przede wszystkim na treści, a nie na tym, że jest gradient, ramka, obrazek, trzy loga i coś tam. Jak widzicie, tutaj nie ma nic poza tym, co on ma do przekazania, nawet jeżeli to jest no, komunikat, który niewiele wnosi. One more thing, tak? No, dla kogoś, kto nie wie, o czym jest ta prezentacja, nic mu to nie mówi. Ale przypuszczalnie Steve Jobs powiedział bardzo dużo bardzo wartościowych rzeczy, więc wszyscy bardzo na pewno przeżywali. To jest tych 5 metod, o których się mówi. Ja uważam, że najlepszą metodą to jest metoda <laughs> pomieszania najzwyczajniej w świecie, bo w zależności od tego, czego potrzebujemy, kim jesteśmy i do kogo mówimy, a różne natężenie treści, obrazków i wizualizacji będzie pomagało w przekazaniu tego, co mamy na myśli, tego, co jest dla nas najważniejsze. I dlatego mimo wszystko bym się nie trzymała aż tak stricte tych metod. One są bardziej takie inspirujące, żeby zobaczyć, jak robią to eksperci, jak to może inaczej wyglądać.
Najbardziej podstawowe błędy, jakie uważacie, że można zrobić podczas prezentacji. Słaba rozdzielczość. Uwielbiam, po prostu jest jakiś obrazek powiększony na cały ekran i potem człowiek widzi same piksele i się zastanawia, co było na dużym obrazku i dopiero jak odejdzie 10 metrów, to zobaczy mniej więcej, o co chodziło. Jeżeli jest słaba rozdzielczość obrazu, to albo w ogóle rezygnujemy, albo jeśli jest to ważne, tak jak nie wiem, w przypadku chociażby przykładowej prezentacji pana Lessiga, no to wstawiałam mimo wszystko mały obrazek, który nie był jakoś bardzo widoczny, ale przynajmniej nie był jakoś dramatycznie rozpikselizowany i jakoś myślę, że to zagrało. Kolejny aspekt, który jest bardzo nieczytelny, to jest właśnie to, że będzie nieczytelna czcionka, albo nieczytelny kolor, albo coś tego typu. Ja wiem, że wszyscy chcemy, żeby było wizualnie ładnie i coś, i na pewno ten kolor czcionki jest bardzo ładny, tylko on jakby nie pasuje na przykład do tego tła, które dobrałam, więc bardzo często się zdarzy, że ktoś robi tam, nie wiem, żółte tło i na to daje biały tekst i coś tam i tam ludzie się tak, co tam jest napisane? Albo na przykład jest jakaś piękna czcionka, jakieś tam zawiasy i coś tam, już nie mówię, że brakuje polskich znaków, to też jest wspaniałe czasem, ale po prostu człowiek tak czyta i tak, ale to jest Z, czy to jest C, czy jaka to jest litera. Więc wizualnie chcemy, żeby było ładnie, ale nie przesadzamy. Times New Roman jest naprawdę sexy, Helvetica też. Złe tło. Gradienty i różne tła są bardzo ładne, ale w konkretnych przypadkach. Na przykład podkład drewniany jest bardzo ładny, jak się jest drwalem. Podkład drewniany nie jest ładny na prezentacjach i mówię to z doświadczenia. No chyba że jesteście, nie wiem, producentem drewna i dacie jako podkład swoje panele, ale to musi mieć bardzo konkretne uzasadnienie, dlaczego to robicie. Białe tło jest naprawdę sexy, ewentualnie tak jak ja robię jakieś małe tła kolorowe, żeby trochę odróżniać niektóre elementy prezentacji, na przykład nowe sekcje czy coś takiego. Natomiast naprawdę robienie jakichś tam, nie wiem, bąbelków i jakichś innych cudów. Ja wiem, że PowerPoint ma bardzo fajne, różne motywy i tam są bardzo piękne obrazki, ale to tak nie należy skończyć z tym mniej więcej w czasach liceum, kiedy robi się prezentację maturalną. To jest ostatni czas, kiedy można zrobić taką prezentację z jakimiś tam właśnie PowerPoint 98 czy ileś tam. I potem już tak naprawdę przejść na te typowe tła mało kolorowe.